Moi kochani, jesteśmy w Nowym Jorku. Jak widać, Empire State Building, więc nie ma żadnej ściemy. Odbywa się tutaj wielka impreza Dance Legends wieczorem właśnie. A my, zanim tam się wybierzemy, pójdziemy na Times Square i tam nakręcimy kilka rzeczy. Pozdrawiam, chodźcie za mną. Jesteśmy na historycznym Times Square. Tu nawet jakaś postać pewnie jest też z jakiegoś musicalu. Is it a Chicago?
Zapraszasz na Chicago?
No, Chicago.
Nie, to nie jest Chicago.
Is it a Fame?
To może Fame?
Is it a Fosse?
To może Bob Fosse? To też nie to.
Is it...
To jaki to musical?
No, which one is that then? I can't...
To Priscilla.
Polish, Polsat, you know Polish?
Polska, Polsat, kojarzysz?
Polish.
Przedstawisz się polskim widzom?
Say something, hello. Na Times Square mamy postacie z całego świata i nawet, proszę, mamy Smurfy. I can see you.
Widzę cię.
It's like a Saturday Night Fever kind of thing.
A umiesz tańczyć jak w gorączce sobotniej nocy?
Boom, like that.
Widzisz, to się robi tak.
Nice, like that. Nowy Jork jest takim miejscem specyficznym. Oczywiście jestem z nim związany, bo też tutaj zaczynałem jakby swoje przygody z różnymi formami tańca. Tu byłem na warsztatach u Marty Graham, u mojej ulubionej tancerki. To są takie rzeczy, które zostają gdzieś i które się wydarzyły w życiu i dlatego lubię tutaj wracać. Manhattan Center, tam dzisiaj się odbywa ta wielka impreza Dance Legends, na której my, Michał Malitowski i Joanna Lunis mamy występy. To jakby coś, to jestem ja. Może wyglądam trochę niepodobnie, bo takie włosy jak pudel, a tutaj bardziej przylizane na pazia. Ale jednak <laughs> nie ma tutaj żadnych nagród. To jest pokaz i bycie tutaj jest wielkim honorem i zaszczytem dla nas wszystkich, bo zaproszone zostały tylko najlepsze pary, więc już samo bycie tutaj, bycie zaproszonym jest nagrodą. Jak to żużlowcy gadają, Andrzej Huszcza mówi tak, dobry tor, dzisiaj jedziemy ostro. <laughs> Słuchajcie, moi drogi, może mnie tej muzyki. <laughs> Słuchajcie, widzimy się wkrótce na antenie telewizji Polsat. Do zobaczenia, Tylko Taniec.